Podchodzicie do gościa, robicie groźną minę i mówicie: wypierdalaj, chuju złamany. Kapujecie? No dobra, to przejdźmy do praktyki. No dobra, to przejdźmy do praktyki. Ty, kurwo jebana, w dupę pierdolona pizdo. Powtórzcie, po kolei. Og. No dobra, to może to. Widzę, że musimy zacząć od czegoś prostszego. Dajcie mi się zastanowić. Dobra, wiem. Zaczniemy od podstaw. Kurwa! Powtórzcie.
Kurka?
Nie, kurwa! Kurwa! Ja pierdolę, co za debil.
Nie.
Talar? No tak. Kto inny mógłby uczyć trole przeklinać?